Witam serdecznie, moi kochani, a więc dzisiaj jeszcze raz przypomnimy sobie bardzo istotny temat, jakim jest praca z wewnętrznym dzieckiem, jakim jest odpuszczanie, wybaczanie, uleczanie siebie, wyciąganie wniosków przede wszystkim z przeszłości i rzucanie światła na te sytuacje, najprościej mówiąc, które gdzieś wyparliśmy w podświadomości, których nie chcieliśmy pamiętać, których poczuliśmy się właśnie dotknięci, urażeni, niekochani, porzuceni. I, moi drodzy, właśnie przez takie sytuacje później w naszym ciele, w naszym dorosłym życiu dzieją się różne dziwne rzeczy i te sytuacje mają przełożenie na nasze życie. Jeżeli z nimi nie pracowaliśmy, jeżeli ich nie rozpuściliśmy, jeżeli ich nie ukochaliśmy, jeżeli, moi drodzy, nie wybaczyliśmy, nie pokazaliśmy sobie samemu z przeszłości, załóżmy, czyli tutaj w aspekcie pracy z wewnętrznym dzieckiem, nie pokazaliśmy, mówię teraz o sobie, małemu Tomusiowi, małej Kasi, Basi, Asi, Krzysiowi, Mirkowi, Rafałkowi, że daliśmy radę, że dzięki tym wszystkim sytuacjom z przeszłości jesteśmy tu, gdzie jesteśmy, tak? I ważne, ważne jest, żeby powyrzucać ten właśnie żal, tą gorycz, te różne sytuacje, które gdzieś tam, gdzieś tam mogły w nas, mogą przekładać się na nasze życie w tu i teraz, jeżeli nie rzuciliśmy na nie światła, nie rozświetliliśmy ich, nie, nie wybaczyliśmy, nie zrozumieliśmy, bo to wszystko jest przyczyna i skutek, nie? Można mówić, łe, nie, gdzie tam? W ogóle na mnie to nie miało wpływu. No ale jeżeli przebywasz, powiem o sobie znowu, przebywasz gdzieś tam w środowisku, gdzie tylko jest darcie kopary i jakieś tam, wiecie, ręczne tłumaczenie, no to, no to tak samo dalej się zachowujesz i myślisz, że to jest jedyne, jedyne dobre rozwiązanie. W momencie, kiedy rzucasz na to światło i mówisz, kurde, no można inaczej, aha, no to dobra, tu się wszyscy darli, bo ktoś sobie nie radził z emocjami i przekładał to dalej, nie? Czyli przechodzą takie te rodowe, załóżmy, przełamania, ale jest chłodno, przełamania takie właśnie rodowe, gdzie my, jakby to powiedzieć, zamykamy ten cykl i leczymy nie tylko siebie, ale i cały ród, całą przeszłość i wszyscy, wiecie, tak można powiedzieć, że siedzą na chmurce i biją brawo, mówią, no dobrze, zrozumiał, uda mu się, no kurde, nieźle, nieźle ogarnął, nie? Albo ogarnęła. Rozumie, czuje, wie co robi, nie? I tak samo w przeszłości, jeżeli mamy jakieś zadry, jeżeli mamy jakieś sytuacje, które gdzieś nas zabolały i dalej, i dalej rozgrzebujemy i dalej gdzieś tam cały czas to w nas siedzi, no to jest tak jak z tymi mnichami, taką historyjkę kiedyś opowiadałem, że szło dwóch mnichów, oczywiście tam posty, śluby, zakaz kobiet, w ogóle patrzenia, dotykania i tak dalej. No i przechodzili przez jakąś rzekę. No i była kobieta. No i ten starszy, ten mistrz wziął ją na plecy, przeniósł ją. No bo, oto, no bo, no bo sama by nie dała rady. No a ten młody całą drogę gdzieś tam kilka godzin myśli, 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 w ogóle w szoku. Mówi, jak to ten mistrz tak zrobił, jak on kobietę brał na ręce, coś tam, co to jest w ogóle, nie?
No i po kilku godzinach ten młody mówi do mistrza, mówi, nie no, muszę się o to zapytać. Mówi, dlaczego to ją przyniosłeś? Mówi, co ty, co, jak to w ogóle? No przecież złamałeś wszystkie, wszystkie te, nie? On mówi, no dobra, mówi, ja złamałem raz, mówi tą, tą zasadę załóżmy, a ty przez sześć godzin, jak teraz idziemy, cały czas to męczysz w głowie i tak dalej, nie? Więc to sami sobie powinniśmy odpuszczać, wybaczać i nie nosić właśnie takich kamieni zbędnych, które nam do niczego nie służą, tak? I tak samo wszelkiego rodzaju, załóżmy, ludzie, którzy masz, są czymś dotknięci, nie? Nie wybaczyli sobie, nie wybaczyli komuś, nie uleczyli tej relacji z wewnętrznym dzieckiem, powiedzmy, no to przekłada się ten żal na wszelkie sytuacje z tu i teraz. I dalej ta, jakby to powiedzieć, trauma to niech będzie nieporozumienie, niewybaczenie, nierozpuszczenie, gdzieś się tli i widać to. Widać to na każdym kroku w rozmowach. Ja teraz mówię na przykład też czy na tej grupie na Facebooku. Bardzo fajnie to się tam rozwija, mnóstwo fajnych rzeczy, mnóstwo, jakby to powiedzieć, pozytywnych aspektów, na które możemy zwrócić uwagę, się tam dzieje. Każdy dorzuca, jakby to powiedzieć, swoją historię, każdy coś od siebie opowiada, każdy gdzieś rzuca inną perspektywę na to samo, na, to, na tą samą sytuację, na podobną sytuację, bo każdy, mówię, jest na innym, na innym poziomie swojego, swojego zrozumienia, swojego doświadczenia, swojej drogi, swojej wędrówki i każdy pewne rzeczy postrzega właśnie przez te filtry z przeszłości, nie? Przez te filtry z przeszłości. I no naprawdę różne są, różne są właśnie reakcje na niektóre posty. Każdy gdzieś doszukuje się. Jeżeli ktoś jest smutny, najprościej mówiąc, jeżeli ktoś jest w tych, jakby to powiedzieć, smutniejszych energiach, to nawet w pozytywnym, w pozytywnym jakimś poście doszukuje się jakiegoś kłamstwa, albo mówi, że coś nie działa, albo nie da się tak i tak dalej, i tak dalej. No i sami wiecie, jak to działa. Też była jakaś historyjka, że jak, jakieś tam majstry, jacyś tam oczywiście mistrzowie, niech będzie, w jakiejkolwiek dziedzinie niech będzie, bo to jest ogólny przykład. Jacyś mistrzowie nie wiedzieli tam, jak ogarnąć jakąś kwestię techniczną, załóżmy. No i jakby to powiedzieć, stworzył się taki, taka bańka, że nie da się tego zrobić. Nie da się tego zrobić i koniec. No i wszedł jakiś nowy gościu do roboty, no i patrzy, mówi spoko, nikt mu nie powiedział, że się nie da. Minął, minął tam tydzień czy coś i gościu to zrobił i wszyscy w szoku, nie? Tak samo jak z tym trzmielem jest, nie? Że według praw e, fizyki zwykłej ma zbyt dużą masę do swoich skrzydełek i nie powinien latać, a lata. Więc każdy postrzega życie przez swoje filtry i dla jednego jest coś niemożliwe, nie do zrobienia, a dla drugiego jest to chleb powszedni i robił już to niejednokrotnie i niejednokrotnie mu to wychodziło. Tak samo podam przykład rzeczy niemożliwych. Ja do pewnego momentu uważałem, że przestanie picie, przestanie pić jest niemożliwe, no bo wszędzie wszyscy pili, nie? No ja mówię, no jak? Jak nie pić, mówię, nie?
I to było w pewnym momencie niemożliwe. A jak się to udało zrobić, bo przyszły różne okoliczności, które gdzieś pokazały mi, że no kurde, no zobacz, no bez sensu, no zobacz, łeb boli, tu coś nie można ogarniać. Tu jak się zacząłem też ze sobą, jakby to powiedzieć, rozwijać, pracować, przepracowywać różne rzeczy, bo to jest proces, w którym każdy z nas jest, pewnie długo będzie. No to mówię, kurde, no, no nie służy mi to, nie? No i samo z siebie odpadło i tak samo wiele rzeczy odpada w momencie, kiedy rzucimy na nie światło i po prostu staniemy, jakby to powiedzieć, goli w prawdzie, nie wiem, goli w prawdzie, staniemy po prostu, stawimy temu czoła, poniesiemy konsekwencje tych zachowań i w takim momencie, jak już rzucimy światło na daną sytuację, to ta sytuacja przestaje już nam zakłócać nasz spokój. A jeżeli mamy jakieś, mówię, ktoś ma, nie wiem, mnóstwo sytuacji, no to później jak dorasta, no to później ktoś jest, nie wiem, zawistny, ktoś się cały czas, nie wiem, dalej tłucze, rozwiązuje problemy krzykiem, agresją yy, i tak dalej, tłucze, tłucze ludzi. Yy, różnego rodzaju sytuacje są gdzieś tam, wiecie, no na świecie. Nie, później na przykład taki człowiek yy, dojdzie gdzieś do jakiejś władzy, no to jak kogoś na przykład w dzieciństwie gnębili i ktoś nie wybaczył, nie wybaczył, no to jak doszedł do jakiejś władzy, no to aha, ja wam teraz pokażę, nie? No i to jest to takie, że nie rób drugiemu, co tobie niemiłe, nie? I tak samo wiele sytuacji, przez które ja przeszedłem, gdzieś też mnie ukształtowały, że umiem się postawić w butach drugiego człowieka, no bo byłem w wielu sytuacjach, gdzie nie wiem, tu gdzieś nie było tej miłości, tu gdzieś nie było, załóżmy, jakiejś, jakiegoś wsparcia, nie miałem z kim pogadać, jak byłem mniejszy. I na przykład no, do pewnego momentu życia przekładałem te stare schematy, załóżmy z przeszłości, które dostałem, nie wiem, w domu, w otoczeniu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No ale w momencie zdania sobie sprawy, że można inaczej, no to rozpuszczamy ten schemat stary i wprowadzamy, jakby to powiedzieć, nowy nawyk, nowe, nowy styl życia, nie? No bo to wszystko wymaga czasu i tak jak jeszcze raz powtórzę, każdy jest na innym poziomie, każdy ogarnia to wszystko, wszystko inaczej poprzez filtry doświadczenia, które, które ma w sobie. I zawsze możemy to zmienić, zawsze możemy gdzieś poszerzyć swoją perspektywę, zawsze możemy spojrzeć na wszystko z innej strony i iść nową drogą. Nigdy nie jest za późno. Wiele sytuacji było takich, które czytałem zarówno w książkach, jak i z doświadczenia własnego, gdzie całe życie ludzie gdzieś tam robili to, co wypada, to, co gdzieś tam oczekiwali, oczekiwali, to, co gdzieś wymagali, oczekiwali właśnie rodzina, otoczenie, środowisko.
I jedna sytuacja taka, która mi utkwiła, ta pani jest na pewno sławna i to jest prawdziwa historia. Była w związku z mężem tam do siedemdziesiątego roku chyba żyli, może dłużej to było. No i ten mąż umarł. No i ona jak ten mąż umarł, powiedziała, no kurde, zawsze chciałam rysować, malować, nie? I zaczęła kobitka malować i okazało się, że jej dzieła tam w krótkim czasie, jej umiejętności, jej postrzeganie, jej przełożenie, jej kreska, wszystko dało mega, mega wartość i po prostu przełożenie było takie, że pani została bardzo, jakby to powiedzieć, sławną, sławną postacią na świecie, nie? Więc nigdy nie jest za późno, żeby zacząć coś ogarniać z innej perspektywy, żeby zacząć coś ogarniać po prostu inaczej niż do tej pory, no bo jeżeli robimy coś w koło, robimy coś w koło w ten sam sposób, no to efekty, efekty, jakby to powiedzieć, też nie będą, też nie będą inne, no bo jeżeli robi się w koło to samo, no to nie można oczekiwać innych efektów, nie? Więc wszystko zawsze zależy od nas, od naszego postrzegania, od naszego poziomu świadomości i chęci zmian, nie? No bo nie ma rzeczy niemożliwych. Jeżeli jesteś sobie w stanie coś wyobrazić, to jesteś w stanie to zrealizować i, i tak to działa, nie? Najpierw było, najpierw było słowo, najpierw, najpierw, najpierw jest w głowie, mamy wyobrażenie, później to jakoś, wiecie, przerysujemy, przedyskutujemy, no i to już cały czas nabiera mocy. Jeżeli w tym kierunku gdzieś pójdziemy, jeżeli chcesz coś zmienić, chcesz mieć, nie wiem, chcesz gdzieś jechać, chcesz mieć jakąś, nie wiem, działkę, ziemię, chcesz mieć, nie wiem, pieska, albo chcesz mieć coś innego, no to e, zacznij myśleć o tym piesku, najprościej będzie, najprościej to powiedzieć. E, wyobraź sobie, jaki, im więcej, im więcej detali, inaczej, im więcej detali, tym szybciej się to wszystko ogarnia, materializuje e, i przychodzi do nas, tak? No bo wszechświat, mówię, wszechświat, Bóg, góra, źródło, e, jakby to powiedzieć, nie zna słowa nie. Jeżeli siedzimy i stynkamy, jęczymy, no to, no to, no to proszę bardzo, no to dostaniesz więcej tego, na czym się skupiasz, nie? A jeżeli zaczniemy się ogarniać w końcu i powiemy, kurde, dobra, inaczej, kontrolujmy, w sensie kontrolujmy. Jeżeli przerobimy te właśnie myśli, różne sytuacje, myśli niekorzystne, które gdzieś tam nas dotknęły, no to nie będzie nam już tyle tego do głowy wpadało, nie? I możemy już świadomie od pewnego momentu kierować energię, uwagę w takim kierunku, w jakim my chcemy iść, a nie w takim, jak nam się coś przydarza, bo życie albo nam się może przydarzać, albo możemy my je kreować, nie? No i to wszystko zależy, zależy, moi drodzy, od nas. Zimno w łapy, ale to nic. Ehm, zaraz się ogrzeją. Więc, moi kochani, wszystko zależy od nas i od naszego punktu odniesienia, nie? Im bardziej jakąś sytuację rozświetlimy, tym stajemy się bardziej wolni. Wolni w sensie, że nic nas nie ogranicza i wychodzimy poza, poza przestrzeń tutaj, którą gdzieś, która gdzieś nas w pewnym stopniu ograniczała, nie? No bo tak samo różne sytuacje z przeszłości, um, Jeżeli porozmawiamy z kimś na przykład, nie wiem, ktoś nam dokucza, niech będzie. No i my z kimś porozmawiamy, bo to może być różne, różne możliwości, ktoś nam dokucza, no i w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków, jeżeli tej, temu człowiekowi zależy na relacji z nami i my mu to powiemy wprost, hej, słuchaj, boli mnie to, irytuje mnie to, no kurde, przykro mi trochę, jak tak do mnie mówisz albo coś mi robisz. No jeżeli mamy się kolegować, no to, no to kurczę, fajnie, jakbyś tego nie robił, nie robiła, nie? No i w tym momencie ja miałem taką sytuację na przykład, jak, jak byłem mały i mówię, tata mnie <laughs> dość twardą ręką wychowywał i w pewnym momencie była taka akcja, że ja się nie rozpłakałem, nie? Dostałem tam lanie, coś tam, coś tam zrobiłem po swojemu, no bo ja wolałem zrobić po swojemu, nawet jak wiedziałem, jakie będą tego konsekwencje. Na przykład w podstawówce dopisywałem sobie lekcje, dopisywałem sobie lekcje na koniec, no dopisywałem lekcje do planu zajęć, żeby móc z kolegami zostać i grać w piłkę po lekcjach. No i to już wiedziałem, że jak będzie wiadówka, no to będzie przypał, no bo jak ojciec pójdzie na wiadówkę i się dowie, że jednak tych lekcji nie było, no to będzie trochę przypał. No ale to było już wpisane ryzyko w, w jakby to powiedzieć, sprawę, nie? I tak samo była taka sytuacja, że gdzieś tam mm, dostałem lanie i się nie rozpłakałem, nie? No i mówię, już mnie nie boli, nie ma żadną kontroli, nie? I takie słowa, wiecie, ja sobie teraz to wspomnę wstecz, to, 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 to było mega, jakby to powiedzieć, mądre. No i ojciec też tak popatrzył, uśmiechnął się, nie wiedział, co zrobić. Mówi, kuchnia, mówi, no, no, dobra, dobra. No i od tamtej pory, słuchajcie, nie dostałem nigdy w życiu już lania. Nigdy w życiu nie dostałem lania, bo, no bo coś pękło, już jakby to powiedzieć, jakaś lekcja została odhaczona, coś zostało już tam, powiedzmy, zrozumiane zarówno przeze mnie i przez niego. I jest wszystko gitarka, nie? No bo mówię, z przeszłości też, jak mamy żal na przykład, nie? Ja miałem dużo żalu, byłem bardzo zawistny, miałem dużo żalu i wybaczanie szło mi bardzo opornie, nie? I to była też moja największa, jakby to powiedzieć, też lekcja, ale w momencie, kiedy, jakby to powiedzieć, zrozumiałem, że zarówno, nie wiem, otoczenie, rodzice, wszyscy wokół mnie, którzy byli, każdy robił to, co uważał za najlepsze, nie? Ze swojej perspektywy. No a że ja uważałem inaczej, albo gdzieś tam inaczej już czułem, no to to jest inna sprawa. Ja sobie teraz mogę właśnie swoje postrzeganie rzeczywistości, świata wdrażać i mówię, to wszystko się na to składa, mówię, czy kanał na YouTubie, czy grupa, czy inne rzeczy, które też będę robił. Więc wszystko składa się w jedną większą układankę, która jest kompletna dla mnie, a noszenie wszelkiego rodzaju, mówię, uraz, żali, ocenianie, czepianie się, no to żre, żre nas od środka, jeżeli tak robimy. I doskonale o tym też pewnie wiecie i czujecie i to przerobiliście. A jak nie, no to jeszcze mamy dużo czasu, żeby to ogarnąć, bo wszystko, każdy jest na swojej indywidualnej drodze i nikt nie przejdzie za ciebie twojej drogi, nie? Albo możesz, tak jak dzisiaj gdzieś jakiś tam post wrzuciłem, że Jeżeli uważasz, że nie dasz rady, to nie dasz rady. Jeżeli uważasz, że dasz radę, to też masz rację i dasz radę, nie? Więc wszystko zależy od nas i wszystko zależy od naszego postrzegania, wszystko zależy od tego, jak my podchodzimy do życia, a życie, a życie daje nam mnóstwo sytuacji i możliwości do wzrostu, rozwoju, poszerzania perspektywy, świadomości, więc wszystko, wszystko jest w nas. Urodziliśmy się już jako kompletne istoty i wszystkie aspekty, które musimy sobie przypomnieć, to tego nie wymyśliłem, ale też tak czuję i z tym się zgadzam, że wiecie, przychodząc tutaj na ten plan ziemski, szczególnie teraz w tych czasach, wielu, wiele z nas gdzieś, tak najprościej tłumacząc, czyścimy swoją pamięć do zera, zapominamy całą przeszłość, całe doświadczenia, te duchowe, całe doświadczenia, te, które zapisują się właśnie w duszy, załóżmy, najprościej tak mówiąc. Zapomnieliśmy całą swoją wiedzę i przyjechaliśmy sobie na od nowa tutaj, zostaliśmy rzuceni, jakby to powiedzieć, w wir różnego rodzaju sytuacji, różnego rodzaju sytuacji, okoliczności, ludzi. No i jeżeli z tego wyjdziemy właśnie obronną ręką, w sensie obronną ręką, czyli zrozumiemy te wszystkie zależności, te wszystkie sytuacje i dlaczego jest tak, a nie inaczej, odpuścimy, wybaczymy, ukochamy, ukochamy, no bo to mówię, no miłość, wybaczenie, to są takie dwa najważniejsze aspekty. I jak zaczniemy to ogarniać, no to wszystko dalej fajnie też się zaczyna już, zaczyna się już układać. Dobra, kończę pomału, bo widzę, że jest chyba około czternastej, więc wszyscy z roboty zaraz będą jechać. Więc moi drodzy, dziękuję za wszelkiego rodzaju rozmowy, dziękuję za wszelkiego rodzaju wsparcie. Ja też, jakby to powiedzieć, zaczynam pewne rzeczy od nowa, zaczynam pewne aspekty, aspekty, no pewne rzeczy zaczynam od nowa, zaczynam od zera w wielu aspektach. Więc moi drodzy, można zrobić wszystko, co jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego, wspaniałego dnia.